Witam Was bardzo serdecznie w sobotę o poranku. Mam nadzieję, że zaczyna się Wam przepiękny, spokojny weekend. I tego życzę też wszystkim tym, którzy boją się, które boją się o stan powodziowy. Więc póki nie mamy mokro w domach, <laughs> to się tym cieszmy. Ja odpaliłam wczoraj po południu kominek, pierwszy raz tego lata. <laughs> I dzisiaj pewnie zrobię to samo. No bo już <laughs> przyszedł taki moment, że albo ogrzewanie w domu, albo kominek, jeśli jest taka możliwość. Ale i tak pięknego weekendu Wam życzę. I myślenie o gimnastyce słowiańskiej, bo już czas zapisywać się na kurs, bo zaczynamy kurs pierwszego stopnia certyfikowany gimnastyki słowiańskiej. Już we wtorek, 17 września, będzie pierwsze spotkanie w kursie. Bardzo serdecznie Was zapraszam, bo to kurs głębokiej pracy z gimnastyką słowiańską, bo ten kurs trwa aż 6 tygodni, ma 6 modułów i naprawdę przejdziemy przez tą gimnastykę z każdej strony i będzie czas na zaznajomienie się z nią, na nauczenie się jej, na poczucie jej, będzie czas na rozwiązanie wszystkich wątpliwości, czas na odpowiedzi na pytania, czas na formułowanie tych pytań również. To będzie 6 tygodni kontaktu z gimnastyką i doświadczenia gimnastyki, ale też kontaktu ze mną, żebym mogła Was wspierać w tym i rozwiewać Wasze ewentualne wątpliwości i odpowiadać na Wasze pytania dotyczące gimnastyki słowiańskiej. Dlaczego podkreślam również to, że ten kurs jest certyfikowany? Ponieważ do tego, żeby robić kursy gimnastyki słowiańskiej dalej, czy to u mnie, czy u innych instruktorek, będzie najprawdopodobniej istotne to, żebyście miały certyfikat ukończenia kursu pierwszego stopnia, więc ten certyfikat ode mnie dostaniecie, niezależnie od tego, czy jesteście w Polsce, czy jesteście za granicą. Wysyłam certyfikaty pocztą, dostajecie je jeszcze zawsze z jakimś tam drobniutkim upominkiem ode mnie i niezależnie od tego, w jakim miejscu na świecie <laughs> się znajdujecie, to prędzej czy później, choć czasem, szczególnie w obrębie Europy, do Wielkiej Brytanii idą przesyłki ostatnio bardzo długo ode mnie, <laughs> ale wszystkie w końcu dochodzą. <laughs> Więc tak.
I słuchajcie, następny stopień u mnie kursu gimnastyki słowiańskiej, drugi stopień, jest stopniem już nauczycielskim. Kurs gimnastyki słowiańskiej nauczycielskiej drugiego stopnia też będzie tej jesieni. On będzie jakby kontynuacją tego kursu pierwszego stopnia, czyli kończycie pierwszy stopień i za kilka dni zaczyna się drugi stopień. Jeśli już wiesz i jesteś zdecydowana, że chcesz zrobić pierwszy i drugi stopień razem, to możesz kupić ten kurs razem. W pakiecie on jest wtedy troszeczkę tańszy, tak? Jeśli kupicie w pakiecie. Więc zapraszam i zachęcam. Dostajecie na pewno te, które są w mailingu moim. Dostajecie maile z przypomnieniem o live'ie. <laughs> I w tym przypomnieniu o live'ie też jest link do zakupu jednego kursu i kursów dwóch razem. Na stronie możecie też kupić sam kurs nauczycielski, który startuje 24 października. Więc za miesiąc z hakiem startuje kurs nauczycielski, na który bardzo serdecznie Was również zapraszam. Ale jeśli któraś z Was marzy o kursie nauczycielskim ze mną na żywo, to są jeszcze miejsca, w ogóle jest mnóstwo miejsc, bo mam bardzo malutko osób zapisanych, więc bardzo zachęcam Was do tego, żeby ta grupa się stworzyła taka, żeby był przepływ w niej, bo wiecie, jak jest za malutka grupa, to też z tym przepływem jest <laughs> trudniej, jak jest za duża grupa, też jest trudniej. Więc są jeszcze miejsca i bardzo Was zachęcam na kurs nauczycielski, który odbędzie się teraz z początkiem października, on się zaczyna 30 września, czyli ostatniego dnia września. Trwa tydzień do niedzieli, zaczyna się w poniedziałek, kończy się w niedzielę. Te kursy i jeśli macie problem z płatnością, to proszę Was bardzo, napiszcie do mnie, dogadamy się, możemy odroczyć tą płatność, podzielić ją na raty. Nie musicie kupować kursu w sklepie, gdzie już musicie od razu zapłacić całość. Więc jeśli któraś z Was marzy o takim kursie, a ma problemy finansowe w danym momencie, to możemy się umówić jakoś tam na przyszłość, nie ma problemu. Natomiast dlaczego Was też zachęcam, oprócz tego, że chciałabym, żeby ta grupa była taka, żeby był przepływ, <laughs> to te kursy na żywo są kursami naprawdę niesamowitej mocy. Praca w kręgu i bycie z kobietami przez ten tydzień cały czas i te wszystkie rozmowy, które się dzieją jakby pomiędzy zajęciami i to wszystko, co się zadziewa jakby w tej przestrzeni kursowej, jak jesteśmy przez te 6 dni razem, jest niesamowicie głęboką i transformującą pracą. I ja się zawsze na tych kursach na żywo karmię. <laughs> Właśnie tak sobie też myślę o tym, że że to jest taki czas, kiedy jestem w pracy, ale odpoczywam. Właśnie dlatego, że jakby my się ze sobą przez cały czas dzielimy różnymi przemyśleniami, naszymi doświadczeniami. Wzbogacamy się nawzajem, bo jesteśmy cały czas razem. No i nie oszukujmy się, na kursy nauczycielskie już jadą też kobiety, które są w rozwoju. W związku z tym naprawdę ta energia jest niesamowita. Więc jeśli tylko masz taką możliwość, żeby pojechać, a stopują Cię pieniądze, które w tej chwili nie masz, to dogadamy się. <laughs> Napisz do mnie. <laughs> Czekam na Was, kochane. Może uda Wam się wziąć urlop albo coś tam i przyjechać i pobyć ze mną, z nami. Ja też łaknę tych kontaktów z Wami na żywo. <laughs> Natomiast tutaj opowiadamy dzisiaj o kursie online, który być może będzie wstępem dla Was do kursu nauczycielskiego, czy online, czy na żywo. I dzisiaj piąty dzień się z Wami spotykam na live i opowiem Wam o piątym module naszego kursu, wspominając tylko pokrótce tego, co było wcześniej. Ten kurs, który zaczyna się we wtorek, kurs online pierwszego stopnia gimnastyki, jest kursem sześciotygodniowym, ma 6 modułów. W każdym module poznajemy kawałek gimnastyki słowiańskiej na różne sposoby. Pierwsze 3 moduły to były ćwiczenia z kolejnych światów, czyli będziemy poznawać <laughs> ćwiczenia ze świata górnego, ze świata średniego i ze świata dolnego. Kolejne 3 moduły, czyli czwarty, piąty, szósty, znając już te ćwiczenia z pierwszych 3 światów, będziemy je mieszać w taki sposób, żeby jeszcze tą gimnastykę lepiej odczuć i żebyśmy jeszcze ją bardziej jakby przyjęły do ciała, żeby ona stała się jak najbardziej nasza, a nie obca, żeby się zintegrowała w naszym ciele w taki sposób, żebyście mogły po kursie spokojnie praktykować same. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten kurs i wszystkie materiały, które są z nim związane, dostajecie bezterminowo. W związku z tym nie jest tak, że skończycie kurs i zaraz nie będziecie miały z czego korzystać, tylko do tych materiałów będziecie mogły sobie korzystać w dowolnym czasie, kiedy będziecie potrzebowały. Nie wiem, zrobicie jakąś przerwę w nauce gimnastyki, w ćwiczeniu gimnastyki, w praktyce gimnastyki i potem się okaże, że nie do końca pamiętacie, jak dane ćwiczenie wykonać, to wchodzicie sobie na platformę na virini.eu, na swoje konto studenta, wchodzicie do panelu swojego kursowego, znajdujecie sobie to ćwiczenie i macie tam instrukcję wykonania ćwiczenia z opisem do niego. Więc To nie jest tak, że kurs się kończy i kończą się materiały, tylko te materiały z Wami zostaną. I w czwartym module, o którym wczoraj mówiłam, będziemy się uczyć i doświadczać i utrwalać jakby ćwiczenia ze kręgu pierwszego, drugiego i trzeciego. W module piątym, o którym chcemy Wam opowiedzieć dzisiaj, będziemy doświadczać, utrwalać ćwiczenia, jeszcze douczać się je raz, jeśli gdzieś jakiś problem, jakieś niedomówienie zaistnieje z kręgu czwartego, piątego i szóstego. Kręgi, czyli kolejne ćwiczenia w danym świecie. Ponieważ jest 9 ćwiczeń w każdym świecie, to możemy je podzielić tak, że mamy krąg pierwszy, czyli ćwiczenie pierwsze ze świata górnego, pierwsze ze świata średniego i pierwsze ze świata dolnego i tak dalej. Więc w module piątym, czyli w piątym tygodniu kursu, będziemy zajmować się ćwiczeniem pierwszym ze świata czwartym ze świata górnego, czwartym ze świata średniego, czwartym ze świata dolnego, piątym ze świata górnego, piątym ze świata średniego, piątym ze świata dolnego i szóstym kręgiem, czyli szóstym ćwiczeniem ze świata górnego, ze średniego i z dolnego. I teraz tak jak Wam wczoraj mówiłam, te kręgi, one mają też swoje znaczenia. Tak jak mają znaczenia światy, w których są ćwiczenia, tak ułożenie ich w kręgu też ma znaczenie. Dlatego będziemy się też tymi znaczeniami zajmować i odczuciem jakby tych znaczeń w pracy naszego ciała poprzez gimnastykę słowiańską. I tak, kochane moje, krąg czwarty, czyli ćwiczenia czwarte z poszczególnych światów, związane z kreacją, z tworzeniem, z wewnętrzną radością, <laughs> ale też z zaufaniem do ludzi, z którymi przychodzi nam żyć tutaj na świecie. Czyli to jest kreacja, to jest tworzenie, ale to jest też bycie z ludźmi, to są też relacje i to są też takie relacje w zaufaniu i byciu razem, w takim naprawdę byciu razem. <laughs> To są ćwiczenia dom, wewnętrzna radość i pomoc. Krąg piąty, czyli kolejne trzy ćwiczenia, które będziemy ćwiczyć. Ćwiczenie podróż, wyższa siła i narodziny. To są z kolei takie ćwiczenia, które są związane z zaufaniem do wyższej siły, czyli tam miałyśmy zaufanie do ludzi, z którymi tworzymy rzeczywistość, w której żyjemy.
Tu mówimy jakby o poziomie wyżej, czyli to jest poprzez zaufanie do ludzi, poprzez bycie z ludźmi, jakby wejście na poziom wyżej, czyli zaufanie do wyższej siły. To są znowu takie, jakkolwiek oczywiście ją pojmujemy, to są znowu takie ćwiczenia, które są związane z pewnego rodzaju modlitwą, medytacją, właśnie oddaniem się temu, co przynosi życie. One pozwalają poznać potęgę prośby, odpuszczenia oraz oddania się wewnętrznemu przewodnictwu, czyli wyższa siła, ale też wewnętrzne przewodnictwo, tak? Czyli to, co do nas przychodzi, to nasza intuicja. I tym zajmujemy się w kręgu piątym. I krąg szósty w tym samym module piątym, czyli w piątym tygodniu kursu, zmiana relacji i ochrona. I to są ćwiczenia związane ze sprawiedliwością, dobrem, empatią. Dają możliwość głębokiego zrozumienia sytuacji i zdarzeń, w których się znajdujemy. To są też ćwiczenia, które dają możliwość odpuszczenia, odpuszczenia kontroli przede wszystkim, która nas naprawdę zjada. My nie wszystkie to czujemy. <laughs> Nieraz odbyłam taką rozmowę z poszczególnymi kobietami, które mi mówiły, ale wiesz, ja lubię tą kontrolę. Oczywiście my ją lubimy, ale ona nas zjada, ona nas męczy, ona nam zabiera siły, ponieważ wydaje nam się złudnie, że jesteśmy w stanie kontrolować rzeczywistość, w której żyjemy. Natomiast prawda jest taka, że mimo tego, że my bardzo chciałybyśmy kontrolować tą rzeczywistość, to de facto na niewiele rzeczy mamy wpływ. W związku z tym to staranie się, żeby utrzymać kontrolę nad tym, co to życie nasze przynosi, zabiera nam energię, zjada nam bardzo dużo energii. I usztywnia nas w taki sposób, że potem właśnie te wszystkie bolące ciała się <laughs> odzywają. I to takie głębokie zmęczenie, i to zniechęcenie, i frustracja. I drogą do tego, jedną oczywiście z dróg do tego, żeby uwolnić jakby swoje ciało i swój umysł i ego, które nam to robi, <laughs> od tej kontroli, którą próbujemy cały czas trzymać. Jedną z dróg jest praca z gimnastyką słowiańską i jest to praca w odpuszczeniu, w odpuszczaniu kontroli, odpuszczaniu innym ludziom, odpuszczaniu naprawdę wszystkiego, tak? Jest to związane znowu z zaufaniem do wyższej siły, czyli z tym, z czym pracowałyśmy w kręgu piątym, tak? To wszystko jest oczywiście ze sobą powiązane.
Ćwiczenia w tym kręgu szóstym to zmiana, relacje i ochrona. Bardzo piękne, głębokie ćwiczenia. I też zależy mi jakby, i to zawsze odnośnie gimnastyki słowiańskiej mam wrażenie mówię, chociaż czas na mówienie o gimnastyce zawsze mam ograniczony, a mam wrażenie, że mogłabym o tym mówić bez końca, <laughs> ponieważ ona ma tyle aspektów, w których możemy w niej pracować. I złudnie wydaje się na początku, że to jest tylko 27 ćwiczeń do opanowania i spokojnego sobie tam ćwiczenia, jak nie wiem, fitness, czy cokolwiek innego, nie? Czy joga, czy jakieś tam inne rzeczy. Natomiast ona jest tak wielowymiarowa, że właściwie czego nie dotkniemy, to możemy gdzieś wejść głębiej, rozszerzyć dany temat. Wiecie, przez pracę z ciałem w gimnastyce zadziewają się cuda w naszym umyśle, w naszej aurze, w naszym otoczeniu, w podejściu do życia, w poziomie jakby poczucia też szczęścia, sensu życia, w tym, jak czujemy się spokojne, spełnione. No po prostu, <laughs> wiecie, to jest praca na wielu, wielu poziomach. Więc taka praca nas czeka w piątym module. Jutro będę opowiadać o szóstym module naszego kursu Gimnastyka Słowiańska na raty. Bardzo, nie na raty. Kiedyś ten kurs nazywał się na raty. <laughs> I to ciągle mi przychodzi, aż jedna z dziewczyn, która zapisywała się na ten kurs już naprawdę przed samym, dosłownie przed samym początkiem kursu. I ja mówię, słuchaj, nie można już w tej chwili tego kursu kupić na raty, bo on się zaczyna jutro, czy tam za 2 dni. Już w tej chwili, jak chcesz go wykupić, to musisz go kupić w całości. A ona mówi do mnie, ja nie rozumiem tego. Kurs nazywa się na raty, a nie mogę go kupić na raty. <laughs> W związku z tym zrezygnowałam z tej nazwy <laughs> i nie nadałam temu kursowi teraz nazwy żadnej, po prostu jest kursem certyfikowanym pierwszego stopnia gimnastyki słowiańskiej on-line, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na ten kurs. Czas powoli, dziewczyny, go wykupywać. <laughs> Jutro będzie ostatni live i ostatnia opowieść o kursie, co będziemy robić w szóstym module. Zachęcam Was i zapraszam. I jestem ogromnie, ogromnie ciekawa, z kim przyjdzie mi pracować i jakie piękne dusze na tych naszych spotkaniach na żywo, na Zoomie spotkam.
I czego się znowu dowiem <laughs> o Was, o sobie i o gimnastyce podczas tych spotkań, bo powiem Wam, że prowadzenie kursów jest niezwykle rozwijające, ponieważ Wy się dzielicie swoimi doświadczeniami i one często są zupełnie inne niż moje doświadczenia i ja w ten sposób, wiecie, mam możliwość zbierania tego i spojrzenia też na gimnastykę z wielu różnych punktów widzenia, tak, od różnych osób z różnymi doświadczeniami, więc no kocham tą pracę. <laughs> Kocham te spotkania z Wami, kocham to dzielenie się z Wami gimnastyką, więc jeśli tylko jesteś gotowa, masz ochotę, to zapraszam. Jeśli jesteś gotowa na razie tylko, żeby śledzić mój profil, sobie zaglądać w różne miejsca, to również zapraszam. Więc cieszę się, że mam możliwość prowadzenia dla Was live'ów na przykład <laughs> i tego kontaktu z Wami w mediach społecznościowych. Pięknej soboty Wam życzę, pięknego weekendu. Jeśli będziecie miały ochotę, to jutro o 10 w niedzielę ostatni live, w którym będę opowiadać o ostatnim kawałku kursu gimnastyki słowiańskiej online, który rusza już we wtorek. Buziaki!